28 już odcinek Need for Speed Underground 2 czas zacząć, aby spełnić nieco oczekiwań sponsorskich. Dziś spróbuję skupić się w pojedynkach 1 na 1. Mam nadzieję, że to się uda i parę z nich zrealizuję, bo dużo jest jednak wymagane. Tam jest aż 29, by zrealizować trzeciego ze sponsorów. A ja zrobiłem może mówię maksymalnie ze 4. Nawet nie liczyłem, jeżeli mam być szczery. Ale trzeba będzie się troszkę poszwędać po mapie i poszukać jakichś potencjalnych przeciwników. O, chyba już jeden się nawet pojawia. Pojedźmy więc do niego. Trzeba będzie tam skręcić. Tu go mamy. Jazda.
Are you out posing? Or you gonna try to race?
Okej, udało się przeskoczyć, ale tu jeszcze nie wcisnę tak bardzo gazu. Najlepiej byłoby wskoczyć tam na autostradę. To tu jeszcze pojadę dalej. Trochę się udaje odskoczyć, ale to nie jest jeszcze to, na co bym liczył. Tu się udaje odskoczyć dosyć mocno. O, czyżby na nie usiadł na autostradę i się uda? To nawet przyspieszę trochę. Ło, gdybym tu wpadł, to już by było po zawodach. Ale jeszcze się trzymam. Ale niestety odrabia dystans. Więc chyba to nie był najlepszy pomysł. Trzeba było bardziej się pokręcić. No nic. To może potrwać w takim razie trochę więcej czasu niż myślałem. No to odjeżdżamy z tej autostrady. No to, że to akurat był kiepski pomysł. Już praktycznie mnie ma. Już praktycznie mnie ma i to jest bardzo zła informacja. No ale tutaj błąd i udaje się.
Oh man, your road luck's eventually gonna run out. I'll be waiting.
To jest akurat zasłonięte. Co, nie mogę? Jak nie mogę? Myślę, że mogę.
Boy, going to throw it down. You just make sure you come correct.
Czyżby miało pójść aż tak szybko? No, już tamtym doświadczeniu nie będę wjeżdżał na autostradę, tylko po prostu będę przejeżdżał tak bokami. A to nie był najlepszy pomysł, trzeba było zrobić to inaczej. To mnie nie wiem, co ja tu w tym momencie robię.
Tu odpaliłem wrotki. Ale tutaj co zrobiłem, to ja nie wiem. Po prostu poszło to najgorzej, jak mogło. Ale tutaj trochę zbzikował. No i to jest moja szansa. To trzeba odjechać i już.
Yeah, that's hardcore, dog. You throwing it down in a savage way.
Kolejny. Pojedynki, więc lecą dość gładko.
Hey, check this out. Looks like we got a taker on a little blacktop rundown.
Już. Tutaj skręcę w lewo. Już.
Man, you big dogging it out there. Crazy, bro.
Szybciutko. No patrząc na to tempo, to nie będę musiał aż tak długo czekać, aż zbiorę co najmniej na ten pierwszy wymagany próg. Tutaj mamy kolejne auto. Mazda RX-7.
Hey, yo, dude, what's up with that ride? You're not actually thinking of racing that thing, are you?
To jeszcze tak bardzo... Oj! Błąd. Myślałem, że to pójdzie dalej na wprost, ale niekoniecznie. I już.
Yo, punk, if my mama bought me my car, I'd have your horsepower too.
To zobaczymy. Albo mam kolejny special event. To może mieć miejsce. Albo mamy konieczność pójścia do kolejnego punktu. To chyba w Body Shopie było, ale to pojadę sobie po prostu jeszcze na jakieś inne zawody. Pojechałem akurat środkiem, czyli tam, gdzie innych konkurentów może nie być. O dobra, tam się pojawiam. Także pójdźmy za ciosem i pojedźmy dalej. Okej, udało się.
Hey, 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 yo, brother. Are you just flossing here? Or you here to race?
Tu jeszcze delikatnie tracę, ale to nie jest jakoś powód do O, jak mnie tu wziął z zaskoczenia. To może być kłopot. Mogę to przegrać. Po raz pierwszy. Czy wykaraskam się na tyle? Czy złapię jeszcze tego rozpędu? Chyba się uda. To nie zmienia faktu, że bardzo utrudniłem sobie tym zadanie. I muszę teraz gonić.
Odrabiam, odrabiam. Już mniej niż 100 metrów. Bardzo dobrze. Na szczęście jedzie w miarę prostym fragmentem. Już go mam. No teraz nic, tylko ciśniemy po prostu dalej. Tutaj jeszcze tych metrów tak bardzo nie zyskuję. Aż się zapatrzyłem, nie wiem dlaczego. Poza ekran. No i niestety totalet. I to może być już koniec. Ale widzę, że on też nie pojechał idealnie. A więc nitro dla szybszego rozpędu i próbujemy go znowu złapać. Bo to już mamy najdłuższe zawody, jakie do tej pory były. Natomiast już to nowe nitro jest mega długie w działaniu. To trzeba naprawdę przyznać. I już. Zostałem ponownie liderem. Możemy więc ponownie na autostradę wrócić. Prawdopodobnie tam planował skręcić, ale zdążę go wyprzedzić na czas. Ciekawe, odskakuje i to dość zdecydowanie. 50, 290 i będzie 300.
If that bug didn't splat out my windshield, I would have won.
Bardzo dobrze. Kolejny konkurent. Na szczęście dość łatwo idzie zebrać tą konkurencję.
My dogs will tell you, you about to smell a lot of smoke in a second if you don't turn tail.
To już w ogóle poszło, tak powiedziałem, trochę z płatka, bo już dało się wręcz od razu obrócić tamtą Audicę i już.
Hey, man, getting gaffled like you do, you still fast lane to the wins. You doing all right, man.
Może nawet jeszcze pojawi się druga gwiazdka. Tak, to są dwa. No to już nie było mowy o czasie na reakcję. Ale nie zrażam się tym i jadę wklepać kolejnemu. Bo tych rywalizacji dalej jest za mało, aby uznać, że mogę być już pewnym wygranej, znaczy wygranej kolejnego.
Hey, yo, freak! Freak! <laughs> Yeah, you! Quit running and butch up like a man.
Ruch się mocno zwiększa, to jest też istotne. Już.
Hey, Dunn, the blacktop likes you, bro. Use it while you can. Hey, don't think I won't embarrass you, Padre, because you ain't nothing but a payday on four wheels.
Ale tu jak efektownie się wywalił, to doprawdy.
To niestety gra trochę błędnie zinterpretowała. Więc niestety musiałem się troszeczkę cofnąć. Przecież to tamto auto będzie decydować o kierunku. No nie na długo. Okej, no to wybijamy się na razie z sekcji autostradowej, bardziej na ulicę. No to jeszcze błąd, no to trzeba teraz po prostu jechać pełną prędkością i odskoczyć. Dziękuję.
Hey, yo, kid, if I said I wasn't impressed, I'd be lying.
No to było chyba to auto, co pokonałem przed chwilą. To muszę podjechać tam kawałek i powalczyć z tamtym na mapie. To jazda. No to jazda, trzeba go dorwać. Ładnie już w banku udało się powiększyć budżet. Audi TT do pokonania.
Well, what do you know? It's Rachel's little house guest. Do you have permission to race?
No, jeżeli takie manewry będzie robić, to nie mam się czego obawiać. Tu skręcimy. No i zobaczymy, czy uda się na tyle odskoczyć. Ła. Ale tu jak pięknie auto pojechało i tu jeszcze jak przejechałem, ale widać, że z pewnym dystansu to nie było dobre. Ale widać, jak to nitro było cały czas aktywne, cały czas jechałem na nitrze. O, przy tej kamerze to akurat nie byłoby za dobrze. Bo jest tu już kręto bardzo i jeszcze dodatkowo jednopasmowo. To sprawę tym bardziej pogarsza. Ale tu się wywala i jest.
Hey, you had the magic tonight, boy. Take advantage of it.
No to już mam 3 gwiazdki. No to myślę, że chyba jeszcze jedne albo dwa takie zawody i będę już myślał nad zrealizowaniem tych gwiazdek. Bo już mi się chyba ze 3 takie narobiły. Chwilowo mi się pojawiają konkurenci poza moim obszarem zainteresowań. Dobra, może zmienię jednak plan i zrobię sobie jedne zawody normalne, czyli pojadę sobie sprinta wymagany przez sponsora. Tak, dla bardziej standardowego rytmu.
Mocno, mocno jeszcze uślizg. Zetka mnie na razie wyprzedza, no ale popełnia tu błąd i wpada w kolumny. No i o to chodziło. No mogłem to przejechać w sumie trochę szybciej, no ale tu już mniejsza z tym. I cyk, koło kolejnego. Tu już nie udało mi się. Ale nitra nie zaszkodzi mi wykorzystać. Po bandzie. No dopiero połowa. Czyli z 2 minuty pewnie będę jechać. O, tutaj było blisko. Tu się nawet dało ładnie przejechać i tu też. Trochę gorzej tu, ale mnie tu Nissan od zewnętrznej wziął. Zupełnie niespodziewany atak. Ale w drafta się załapałem, więc jeszcze jest szansa. O tym, że tutaj jest hopa i nie widać, co jest za nią. Nitro! To będzie fotofinish. O, było lekko, nerwowo. Ale udało się. Ła. Fantastycznie, fantastycznie. Jeszcze coś. Neony. Cholera, dużo będzie tych upgrade'ów do aut. Jestem w tym momencie tam. Tam nie chcę za bardzo jechać. Na razie pojadę tu. Na razie pojadę w to miejsce, żeby zrealizować specjalny event. Pewnie dwa mi się uda. Tego trzeciego już raczej nie będę realizował. Więc pokonanie tej konkurencji opłaciło się. I pięknie slajdem udało się przejechać. Tu jest, jeżeli dobrze kojarzę, chyba z lotniska. Ale oczywiście pewien nie jestem. I nie wiem, czy tu nie trzeba będzie już skręcić. No właśnie. A nie jest bardzo szeroko. To oczywiście też jest spoko.
Hey, what up, kid? Yo, you got any details on rumors of racing around the Hotel Plaza area? Yo, I heard it's a bunch of punks with more bank than brains. Should be easy picking. If you're there, man, check it out. Let me know what the deal is, son.
Niezbyt mnie na razie to interesuje. Tym bardziej, że na razie mam co innego do zrobienia. Czyżby tournament? Unique Parts. Aha, 2 minuty mam. Okej. Tylko trzeba będzie się stamtąd teraz wydostać. A to na... Ła! Ale żem teraz dostał. I to czuję, że to może być już fail, bo nawet nie wiem, gdzie to mam się dostać tak naprawdę. Jeszcze jakiś Eclipse mi się tu miesza. Nie, pojadę może jednak w lewo. Mam wrażenie, że muszę przebrnąć przez tamtą sekcję, jeżeli chcę myśleć w ogóle o przedostaniu się. To jazda. I skręt w lewo. Tutaj będzie trochę prostej. Tutaj chcę akurat pojechać prosto jeszcze z power slide'em. O, to jak zostało jeszcze 50 sekund, to już tutaj to mogę być już spokojny. No i już, u celu. Enter shop. Aha, tu mamy dodatkowy typ spoilera jeszcze podkręcający. To są wszystkie na 55. Wezmę sobie ten oto. Chyba. Tak. Edolixa. To jedno już zaliczone. W takim razie. Cóż za spoiler.
Dude, that's one special part. You must have really made an impression on somebody to get access to something like that.
Straight line braking, tak. Chciałbym jeszcze spróbować tamtego jeszcze złapać. Kolejne. No to ten graphics shop, no to chyba gdzie nawet byłem przed chwilą. Ewentualnie ten z czerwoną kropką. Wzywa na pojedynek, kolejne auto.
Hey, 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 yo, brother. Are you just flossing here? You here to
O! Dobra, wywalił się, to chyba już jest ende dla niego. Zwłaszcza, że jechał w złą stronę, to już tym bardziej.
You made me on that one, boy. That's nice.
Tu mam Car Specialist. Może coś odblokuję, chociaż nie jestem pewien. Sprawdzimy sobie.
Hey, accessorize your ride with style and turn some heads when you race by upgrading your car's looks and audio right here.
To chyba nie. Neony chciałem. Bo są już neony w nowszej specyfikacji. Wezmę sobie teraz zielony neon dla odmiany. Kabinowego nowego nie ma. Tu też nie ma. A trunk neona jeszcze nie mam. Tu nic nowego. Kolor świateł też bez zmian. Nitro Purge bez zmian. Hydrauliki nowej nie mam. Tu już trunku już byłem. No to tyle. Ale i tak udało się delikatnie auto zupgrade'ować, więc też całkiem spoko. No to ja za ten drugi event specjalny, który będzie realizowany tutaj. No i po jego przejechaniu już chyba odcinek będę kończył. Już nie ma co. Tym bardziej, że już jest 14:10, a ja mam czas do maksymalnie 13:25. Więc wypadałoby mi to skończyć. A przecież jeszcze dojazdówka mnie czeka. No i samo ewentualne zrealizowanie, ale ruchu dużo się narobiło. No teraz powtarzamy sekwencję taką, jaka była poprzednio. O, źle pojechałem. Będę musiał prawdopodobnie tutaj skręcić zaraz w prawo. No właśnie. Tak więc też robię. Przejeżdżam tuż obok i w lewo. To myślę, że akurat opłaci się już zjechać. I tak też mnie nawigacja kieruje. I za momencik w prawo. To są już uliczki, których ja kompletnie nie znam. Więc jest o tyle trudniej. Jeszcze kapeńkę nitra do uzbierania i kolejny special event. Minuta 30 do zrobienia. No lekko na pewno nie będzie. Tu już nie mogę pojechać, czyli muszę pojechać teraz tędy. Odrobina nitra. Ojejku, tutaj to nawet nie wiem gdzie jechać. Ale chyba poradziłem sobie z grubsza z tym. Jeszcze tutaj mamy jakieś nitrosy i inne takie. Teraz trzeba będzie na tą autostradę tu wjechać. No na razie to przejeżdżam pod nią niestety. Ale tutaj na szczęście już można za moment odbić w lewo. I jedziemy.
Długie, długie nitro. I to już będzie meta. Lada moment. Musiałem delikatnie odpuścić. I tu jest za chwilę sklepik. I oto jestem. Unique. O, tu mamy coś nowego. ECU, turbo i hamulce. Biorę hamulce, bo hamulców jeszcze nie miałem update'owanych. A to się bardzo przyda.
Dude, that is one serious upgrade. I'm impressed, and obviously so is someone else. They just scored you a one-of-a-kind mod. Way to go.
Zaraz jeszcze sprawdzę tamto, ale najpierw chcę zebrać... A nie zbiorę jeszcze tamtego rewarda. No nic. Może coś jeszcze tutaj będzie widoczne.
Hey, swap out stock parts with aftermarket hardware to slam more power and upgrade the brains of your ride by swapping out.
O, są już Extremy. Tylko że Extremów to ja pewnie nie będę miał nawet.
Now, transmission is where you lose most of your power.
No, nie mam nawet Pro jeszcze.
Harden your suspension and slice through. Nitrous is extra power stuffed into a tank, ready to Yo, Turbo gives you that extra blast of gas to rocket your ride to glory.
Tu dopiero miałem montowane ostatnio. Okej, niechaj będzie. No i co teraz? Ja już kończę. Ja sobie jeszcze już poza odcinkiem podjadę już sobie pod specjalny event, ale to już zrealizuję w następnym odcinku. Za ten Wam bardzo dziękuję, zapraszam na kolejne i do następnego.